Siemanko, witam was w drugim dniu mojego Eurotripa. Jesteśmy już w Pradze, tak jak wiecie z poprzedniego odcinka, jeżeli nie, to musicie go nadrobić, a za mną jest Most Karola, na którego właśnie się wybieram, więc zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka i pamiętajcie o subskrypcjach i komentarzach dla lepszych moich zasięgów, więc zapraszam do oglądania. Ładnie to wygląda, dobrze się zapowiada, patrzcie sami, jak to wszystko tutaj super wygląda. Tam będziemy szli, w sensie nie tu, tylko tu, gdzie jest ten mały punkcik, na ten zameczek, ale to później, to jest zamek praski w ogóle tamto. No ładnie to wygląda. Dobra, tam też jakoś tam daleko, głęboko nie wchodzę, a w ten czas ja lecę sobie do hotelu się ogarnąć, żeby, żeby mieć siłę na cały, cały dzień, bo jednak dzisiaj będzie bardzo aktywny dzień, tak to będzie. No oki. Ja szukałem zegara astronomicznego, który też jest tutaj dosyć popularny w Pradze, że to jest takie miejsce must have, a się okazało, że on jest na, na ścianie po prostu i patrzcie sami, to jest on. Eee, bo on jest na, na ścianie ratusza. Ja myślałem ogólnie, że, że to jest taki zegar, który jest na, na ziemi i który pokazuje ten czas. No jednak, jednak troszeczkę się nie doinformowałem, ale znalazłem go. Jest to kościół Najświętszej Marii Panny przed Tynem. Jest jednym z najsłynniejszych zabytków Pragi. Nawet tego nie wiedziałem, szczerze mówiąc, chyba nawet nie miałem tego zaznaczone, ale ładnie to wygląda, zobaczcie sami. Pewnie jeszcze tutaj sobie pochodzimy, tutaj jest ten placek, o którym wspominałem. Dobra, fajnie to wszystko wygląda. Pewnie tu zwiedzania jest by było na kilka, na kilka dni, a jesteśmy w Pradze tylko jeden dzień. Jeden dzień, więc dwadzieścia cztery godziny w Pradze praktycznie będziemy i lecimy dalej. Pamiętajcie, żeby oglądać do końca, zostawić subskrypcję, ale co najważniejsze, piszcie komentarze, czy wam się to podoba, czy nie podoba się, co, co byście na przykład dodali do filmiku. Dla mnie to będzie bardzo cenna informacja, ponieważ te materiały tworzę dla was, od siebie, dla was, więc fajnie by było, jakbyście dawali komentarze. A teraz bez kitu lecimy dalej. Let's go. Dobra, my już idziemy sobie na wzgórze Petrina, tam jest kolejka linowa, mam nadzieję, że ona będzie. I wjedziemy sobie na to wzgórze Petrina, na nim jest w ogóle miniaturowa wieża Eiffla. Bardzo prawdopodobnie tutaj widziałem gdzieś ją przed chwileczką, taki coś wystawało, wyglądało to troszeczkę jak antena, ale zaraz zobaczycie, więc oglądajcie do końca. A w ogóle po tym wzgórzu wybierzemy się na zamek praski, na którym, którym sobie coś zjemy, tam wokół tego zamku jest, są różne place i można sobie coś zjeść, więc zapraszam do oglądania. Podziękowania dla agencji pracy iWork dwadzieścia cztery E U, która mi właśnie pomogła, wspiera mnie właśnie podczas tego Eurotripa. Wpadajcie, jeżeli szukacie pracy, do nich na stronę. Dobra, troszeczkę za daleko zeszliśmy. Musimy zejść, bo nawigacja pokazywała, że to jest gdzieś tam, jest ten punkt odbioru. Po tym, co tutaj widać, to jest gdzieś tam. <laughs> Więc nauczka. No ale cóż, dla was będzie to cenna lekcja, <laughs> żeby nie chodzić tak daleko. Ciepło dzisiaj jest w ogóle, bo pokazuje, że jest, jest albo będzie dwadzieścia osiem stopni, więc uh, dobry dzień się zapowiada. No chyba tutaj jest właśnie to wejście do tego. Tak wygląda, ludzie chodzą. No chyba tak. O, już jest kolejka. <laughs> Kolejka do kolejki. Pamiętajcie, żeby kupić bilety, bo my staliśmy w kolejce troszeczkę niepotrzebnie, ale trzeba kupić po prostu szybciej bilety. Zjazd, wjazd kosztuje sześćdziesiąt koron czeskich, nie wiem ile to jest. Su- Z trzy euro? No, z trzy euro, czyli ile? Z dwanaście złotych, nie? I jedziemy do góry, zaraz zobaczymy, jak to będzie. Okej, dobra, jedziemy. Dobra, jesteśmy u góry. Z tamtej strony chyba jest obserwatorium, tak pokazywało. Był znak obserwatorium, ale jeżeli to będzie takie typowe obserwatorium, to też raczej nie będziemy wchodzić. Idziemy tylko zobaczyć ten e, panoramkę miasta, którą jeszcze z drona pewnie wam nagramy.
Niestety nie udało nam się polatać dronem, ale o tym w kolejnych odcinkach.
Tak, to jest takie typowe obserwatorium, to chyba nie z tej strony, ale podejdę zobaczyć, nagram. I co, jesteśmy u góry, no podróż trwała trzy minuty tak naprawdę, no pięć minut można powiedzieć, więc spoczko. I co, i za chwilę tutaj zobaczymy tą mini wieżę Eiffla i, i co, i lecimy na Zamek Praski, bo już jestem głodny. O, zobaczcie, tutaj jest właśnie zegar słoneczny, taki co myślałem, że tam będzie, coś tutaj więcej widać, ale <laughs> budynek zasłania. <laughs> Więc troszeczkę nie pykło, ale, ale ogólnie spoko, właśnie takie zegary są spoko. Dobra, tutaj jest to obserwatorium, nie ma co o nim obgadywać. W dzień to za dużo pewnie nie zobaczymy. Jeżeli by mieli jakieś mocne filtry zaciemniające, tak zwane filtry N D, no to pewnie by było widać słońce albo coś takiego. A tak to raczej wieczorem by było trzeba przyjść. A może to jest jakieś takie zabytkowe po prostu. No właśnie tutaj e, taka ważna rzecz, że nie będziemy też odwiedzać jakichś muzeów, zamków, ponieważ no mnie za bardzo to nie interesuje. Też to nie będzie jakieś takie super ciekawe, a wydaje mi się, że jeżeli kogoś to e, naprawdę będzie interesowało, to zawsze, zawsze można samemu znaleźć jakieś takie kanały, które lepiej o tym opowiadają niż ja, bo no nie oszukujmy się, jak ja bym miał o, o rozmawiać o jakiejś sztuce albo o jakichś zabytkach, to byście mnie szybko znienawidzili. <laughs> Dobra, idziemy zobaczyć mini wieżę Eiffla i idziemy na Zamek Praski. No, czy wieża Eiffla to jest? Może nie. Od dołu może trochę tak. No taka bardzo miniaturowa, ale w sumie tak jak się patrzy od dołu, to tak, nie? O. Dobra, spoczko, fajnie to wygląda, ale co, lecimy dalej. Patrzę, co tutaj jest. To jest Bludiste, to jest jakiś pewnie labirynt czy coś takiego. Bym chciał zobaczyć coś w ogóle z góry tutaj, a chyba nic nie widać, tak najgorzej. Idziemy teraz właśnie już na e, Zamek Praski. To jest w sumie taką główni-, naj, chyba najgłówniejszą atrakcją tutaj właśnie w Pradze. Ogólnie zobaczcie, ile przeszliśmy. Z dziesięć minut byliśmy tam, pod tamtą wieżą. A jesteśmy tutaj, a jeszcze kawałek nas czeka. O, ładnie to wygląda. Super. Jeszcze więcej tych schodów tutaj. Masakra. Mój palec! Jesteśmy już coraz bliżej, więc mimo bolącego palca warto było. No, troszeczkę jest to spore. <laughs> Się nie da tego objąć, ale fajnie to wygląda. Trzeba gdzieś tutaj ogarnąć bilety w ogóle tutaj do środka, bo jestem ciekawy, jak tam w środku wygląda. Kurde, idziemy szukać biletów.
Kupiłem dwa bilety dla mnie i właśnie dla Kuby. Jeden bilet czterysta pięćdziesiąt koron czeskich kosztuje, czyli gdzieś około, za dwa wyszło około sto pięćdziesiąt, siedemdziesiąt złotych chyba za jeden, coś takiego, nie? sześćdziesiąt siedemdziesiąt złotych, więc nie ma tragedii. Idziemy zjeść i wtedy idziemy tutaj. Chodźcie. Dobra, sobie przyszliśmy zjeść do takiej restauracji tutaj blisko właśnie Pałacu Praskiego. Bistro u Kanonowiku, o tak, ma ocenę cztery dwa, trzysta dwadzieścia cztery opinie jest, więc no nie ma aż takiej super tragedii. No zobaczymy. Wzięliśmy sobie dwie kawki, a ja wziąłem sobie bagietkę z serem i szynką, Kuba chicken wrapa, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ceny są takie turystyczne, więc no nie ma, nie ma co wymyślać, bo jesteśmy w bardzo takim miejscu turystycznym, więc nie ma się co oszukiwać, że będzie tutaj tanio, nie? Ale zobaczymy, żeby chociaż było w miarę zjadliwie, to już by było super. Przyszedł tam moja bagietka z szynką i serem. Właśnie się tego obawiałem ogólnie. Tutaj wezmę, pokażę tego chicken wrapa, no on troszeczkę lepiej wygląda. Plus, że jest na ciepło. Bułka jest taka pszenna bardzo, bardzo basicowa. Szynki trochę tutaj jest, więc nie ma też takiej tragedii. Może być, taka przekąska bardziej. Ale za taką cenę, no to tragedia ogólnie, nie? A dwieście ich koron to jest około czterdzieści złotych, nie?
trzydzieści osiem złotych. No ale zobacz, to w jakim miejscu jesteśmy, nie?
No właśnie, no to jest właśnie to miejsce. Dobra, jemy. Widzimy się za chwilę w Zamku Praskim.
Ale zanim zamek, pierw odwiedzimy katedrę Świętego Wita, przy której byliśmy przed śniadaniem.
W ogóle jesteśmy w katedrze Świętego Wita. Jest to gotyckie miejsce spoczynku świętych, czyli praktycznie grobowiec oraz skarbiec królewski. Tutaj właśnie spoczywają między innymi święty Wita, Wacław i Wojciech. W ogóle e, ta katedra Świętego Wita jest jednym z najważniejszych miejsc w całych Czechach, więc naprawdę warto tutaj było przyjść. Sami widzicie, bardzo ślicznie to wygląda. Tutaj jest to perełka takiej gotyckiej architektury, sztuki. Jest to w ogóle największy, najbardziej istotny, najważniejszy, największy i najważniejszy kościół w całych Czechach. Nie? Budowa katedry rozpoczęła się w tysiąc trzysta czterdziestym czwartym roku i trwała aż sześćset lat, nie? Więc przez sześć wieków ją budowali. No, ale jest widać, że, że dużo pracy tutaj włożyli.
Po wyjściu z katedry złapaliśmy się na mały występ orkiestry, po którym udaliśmy się do Pałacu Królewskiego.
Szliśmy do Royal Palace. Wygląda jak Royal Palace, nie? Pewnie gdzieś tam król siedział. Tyle. Jesteśmy tutaj, no jakby było się można tego spodziewać, że to tak będzie wyglądało, nie? Więc duża sala taka tronowa. Tyle. Plus jest, że są tutaj widoki ładne. Szkoda, że tu na te balkony nie można wejść, bo były super w ogóle widoczki, ale... A to jest zabezpieczone na trytytkę, bardzo bezpiecznie. Makieta całego tego tutaj kompleksu. Zobaczcie to. Trochę złota. Ja, który mówię, o, nie będziemy odwiedzać muzeów. Jesteśmy w muzeum.
No właśnie, trochę zaczęliśmy się czuć jak w muzeum, więc ekspresowo przenosimy się do ostatniego miejsca, jakim jest Golden Lane, czyli Złota Uliczka.
A, to jest Złota Uliczka. Złota Line, Golden Line. Troszeczkę tak dziwnie przetłumaczone. Idziemy zobaczyć, co, jak tutaj to wygląda. O, zobaczcie, jak to w środku sobie wygląda.
Jakaś taka kuchn-, kuchnio izba, w której się jadło. Tutaj jest chyba taka bardziej kuchnia, gdzie się gotowało. Zabezpieczone wszystko, żeby nikt nie wchodził, ani nic nie zepsuł. Ten pałac praski, ciekawe miejsce ogólnie, ten cały plac, w ogóle wszystko to było, jakby należało do tego, więc naprawdę fajnie to wygląda, fajnie warto tutaj było przyjść. I jak, jak widać, no to taka stolica królewska to było i to było jedno z najważniejszych miejsc tutaj. W sumie dalej jest w Czechach. Naprawdę warto, fajnie tutaj przyjechać, więc zapraszam do zwiedzania dalej tutaj Pragi czeskiej i idziemy zobaczyć, co tutaj będzie się działo.
A teraz udajemy się z powrotem na początkową część Pragi.
W ogóle taka ciekawostka, że jesteśmy jakby na starej części Pragi. Te mosty łączą właśnie Pragę starą z nową, której nocowaliśmy wczoraj i jedliśmy właśnie jedzonko. Więc jeżeli ktoś nie widział tego odcinka, to proszę o nadrobienie. Tutaj się pojawia link. A teraz idziemy właśnie z powrotem na, na nową Pragę. Tam, tam w moim tle widać właśnie most, most Karola, w którym dzisiaj zaczynaliśmy odcinek i nie wiem, czy powiedziałem rano, ale to jest właśnie ten most, jak w sumie już teraz wszystkie, ale tamten most był jeden z pierwszych, który łączył Nową Pragę ze Starą Pragą. W ogóle na tym moście jest bardzo dużo jakichś artystów, innych takich rzeczy. Teraz pewnie jest bardzo dużo turystów, dlatego ja tam byłem sobie rano zobaczyć. W ogóle w Pradze jest bardzo dużo tych mostów, pewnie dlatego, że właśnie ona jest podzielona na, na tą nową i starą Pragę. <laughs> Hi. Powtóreczka z rana, ale teraz tutaj już właśnie jest widać, jak turystów jest troszeczkę więcej, więc widać właśnie, jak tutaj to wszystko żyje miasto. Super, właśnie macie, macie takie porównanie rano o szóstej, siódmej z w pełnym południem, nie? Ile będzie ludzi i w ogóle, więc naprawdę fajnie. Ale ludzi jest, co? Widzicie różnicę kilku godzin. Ale cóż, tak wygląda właśnie miasto turystyczne. Dobra, jesteśmy na placu Wacława, potocznie zwanym Wacławskim. Jest to miejsce historyczne, już nie pamiętam dokładnie, co tutaj się działo, w jakich latach, ale teraz obecnie to jest takie miejsce, w którym jest dużo restauracji, jakichś takich miejsc dla ludzi, gdzie są sklepy i inne takie rzeczy, więc... A na samym końcu jest widać muzeum, więc fajne takie miejsce do odwiedzenia, w którym praktycznie chyba kończymy naszą przygodę, jeżeli chodzi o Pragę, ponieważ już praktycznie wszystkie takich najważniejszych miejsc zwiedziliśmy, jeżeli chodzi o Pragę i zmierzamy teraz do Brna, w którym widzimy się jutro. Więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia.